Czy Friz zerwał z Kingą dla Wersow? Widzicie? No. I to jest kurwa dopaminka. <laughs>
Ja z Karolem jak zaczęliśmy się spotykać, bo zawsze mi ludzie wyciągają, że ja zaczęłam się przecież spotykać, jak byłam z Karolem na pierwszej randce, to go przecież olałam. I potem spotkałam się z nim drugi raz. I ja już mówię o tej takiej drugiej rzeczywistej randce, nie o tej randce, na której po prostu mi się nie spodobało i w której po prostu był takim cwaniakiem, tylko już mówię o tej właściwej, kiedy podeszliśmy do siebie
Na której mi się nie spodobał, bo był takim cwaniakiem. Czyli to wina Karola, że jej się nie spodobał. Widzisz? No właśnie.
drugi raz i wtedy był w ogóle niebo a ziemia, był zupełnie inny i mnie tak oczarował właśnie tą swoją dojrzałością, właśnie mam wrażenie, że on był zupełnie inną osobą niż tą, która przedstawiała się właśnie te pół roku czy rok wcześniej.
No to mam pytanie, w takim razie jak wiesz, było to pierwsze spotkanie z Karolem, no i ta randka nie wyszła, ty byłaś zniechęcona, to jak to się stało, że w ogóle doszło do drugiej randki i jak ty w sobie zmieniłaś to myślenie, że dobra, pójdę jeszcze raz, no bo myślę, że wiele osób, jak się zrazi na pierwszym spotkaniu, to już nie ma mowy o drugim spotkaniu.
Hm.
Ja, no bo żeby tak zobrazować, no to już wszyscy wiedzą, że się poznaliśmy pod tym klubem. Ja nie wiedziałam, że on nagrywa filmy, nagrał ten film, moja przyjaciółka mi pokazała, że nagrał film, że spotkał jakąś dziewczynę w ogóle pod klubem, że mu się bardzo spodobałam i tak dalej, i tak dalej. I ja wtedy byłam zaraz po rozstaniu z takim moim chłopakiem, pewnie do niego przejdziemy. I w takim wielkim, wielkim skrócie stwierdziłam, dobra, no to się z nim w sumie umówię, bo
<laughs> No dobra, no to, no to, no tak, no. A Jezu, Jezu, Jezu. Dobra, idę się coś do picia zrobić, kurwa, zanim coś powiem głupiego.